Żeby się dobrze komunikować, trzeba po pierwsze wiedzieć, do kogo się mówi. To jest jedna z najważniejszych rzeczy, bo taka komunikacja rzucona w przestrzeń, kiedy my nie do końca wiemy, kto jest odbiorcą, używamy generycznego, ogólnego języka, to jest coś, co się nie sprawdzi. Im lepiej jesteśmy w stanie się dostosować do odbiorcy, mówić jego językiem, tym bardziej komunikat dotrze. Więc to jest jakby pierwsza rzecz, do kogo mówimy. Druga rzecz, jaki jest cel? To wynika troszeczkę z pierwszej rzeczy, to znaczy, że ten odbiorca nasz, on ma pewne cele i inaczej rozmawiamy z kupcem sieci handlowej, inaczej rozmawiamy z końcowym klientem, który chce zjeść dżem, inaczej rozmawiamy z końcowym klientem jeszcze ekologicznie nastawionym, który chce ten dżem zjeść, więc ta świadomość celu jest bardzo ważna, a potem wchodzi taka warstwa, w jaki sposób to opowiedzieć, żeby miało to ręce i nogi. To musi być zrozumiałe, to musi przekazywać wartość i w jaki sposób, jeśli chcemy sprzedawać oczywiście, musi tego konsumenta skłaniać do akcji. I te trzy elementy, one tworzą skuteczną komunikację. Jest kilka takich rad, natomiast pierwsza jest taka, żeby przestać mówić o sobie, a zacząć myśleć o konsumencie, bo bardzo dużo tych prezentacji jest czymś takim, co ja określam mianem niemieckie porno. W niemieckim porno najczęściej padające słowo to jest ja, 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 ja. I teraz oglądasz prezentację, z której słyszysz ja, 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 i to jest coś, co wyłącza widownię, wiesz? To znaczy, że ludzie nie do końca chcą słyszeć o tobie, woleliby słyszeć o sobie i im więcej tam tego wstrzykniemy, tym lepiej. Druga rzecz to jest kwestia pewnych technicznych możliwości, to znaczy, że jeśli wymagana jest na przykład prezentacja w PowerPoincie, fajnie byłoby, gdyby ona była technicznie dobrze przygotowana i technicznie dobrze dostarczona, więc to jest kolejna rzecz. Natomiast z tych prezentacji, które widziałem, niektóre były świetne, naprawdę. Niektóre były świetne tak o, bez żadnych poprawek. Niektóre wymagały małych zmian w strukturze, bo były troszeczkę chaosem. Też starałem się uczyć ludzi tego, w jaki sposób tę strukturę przygotować. A niektóre po doszlifowaniu, właśnie wycięciu tych takich najczęstszych błędów, też będą świetne.